Jak na kasie fiskalnej DATECS W P pięćdziesiąt wysłać zalegające w niej dane do centralnego repozytorium kas fiskalnych, tak zwanego C R K? Taka sytuacja może się zdarzyć z różnych powodów. Najczęściej poprzez brak komunikacji kasy z internetem. W momencie, gdy przez dłuższy czas nie mieliśmy kasy włączonej, bądź kasa była włączona, ale nie miała poprawnej komunikacji, czyli utraciła połączenie z internetem, nie mieliśmy w lokalu internetu przez jakiś czas, bądź z różnych innych powodów. O tym będzie sygnalizować nas trzecia dioda pod wyświetlaczem w kolorze pomarańczowym. Będzie ona sygnalizować to, że kasa nie przekazała danych do centralnego repozytorium kas. Co trzeba w tym przypadku zrobić? Strzałkami góra-dół przechodzimy do opcji dziewiątej pomoc. Hasło do kasy fiskalnej to trzydzieści. I strzałką w dół przechodzimy do opcji siódmej wyślij dane. Po wciśnięciu przycisku gotówka dane zostaną wysłane. Czynność ta trwa różnie od kilku, kilkunastu sekund do nawet paru minut. Pozostawmy kasie, kasę w tym trybie, dane zostaną przekazane, a pomarańczowa dioda powinna zniknąć.